Najbliższy upalny weekend spędzę najprawdopodobniej y, u kuzynki, a potem lecę samolotem. <laughs>
Yy, najbliższy upalny weekend, no to raczej w domu, bo córka jedzie na kolonię, wyjeżdża wieczorem. No także szykowanie i później zawieziemy ją do Wrocławia, z Wrocławia jadą. No i tak będzie, a niedziela jak niedziela, na wypoczynek.
W szkole. Na studiach, niestety.
Teraz to będziemy na zakupy, żeby na obóz wyjechać.
Nie wiem, jeszcze pewnie w pracy.
Mm, pewnie na dworze.
Wyjazd nad wodę.
No gdzieś jakiś wyjazd nad morze, jakieś na okoliczne jezioro z przyjaciółmi.
Nie wiem, grając w nogę.
Nad jeziorem.
Wyjeżdżam tam, gdzie mieszkam, a mieszkam w Görlitz. Przyjechałem zabrać wnuczkę swoją, która jest tutaj za mną.
No, jutro wybieram się do Sycowa z wnukami.
A co pan będzie robił?
Na basenie kąpał się.
Będę siedzieć z dzieckiem w domu, nie wychodzę z domu nawet na pięć minut, dopiero pod wieczór.
E, Najbliższy upalny weekend jest pewnie na działce ze znajomymi.
Zamierzam e, latać na paralotni.
E, Mamy zamiar pojechać nad jezioro do Stradomi.
<laughs> Na basenie.
A na którym?
W Polkowicach.
A ja mam jutro pracę, a w niedzielę mam jakieś spotkanie rodzinne. Także upał w domu.
A nie wiem, może gdzieś pojedzie się nad wodę.
Razem, we dwójkę, we trójkę, na ławeczce troszkę, trochę w domu. Pójdziemy na fontannę, nogi pomoczymy.